Może wypiję ciepłą herbatę. Witam wszystkich w serii Wypij herbatkę z nami. Także nie przedłużając, przygotujcie sobie coś do picia, coś do przekąski i pijemy. Ja w moim kubku ze Stitcha, także jakbyście chcieli mi kiedyś zrobić prezent, to Stitch jest mi bardzo blisko. Dzisiejszym tematem odcinka będą gadżety w caravaningu. Jak wiecie, istnieje bardzo wiele gadżetów, każda firma sprzedaje swoje gadżety, każdy promuje coś innego, nawet zagraniczne portale mają bardzo dużo różnych pierdół. Dzisiaj pokażę Wam, co znajdziecie w naszym sklepie, dlaczego warto to kupić i tak naprawdę do czego Wam się to przyda i czy się to przyda do kamperów, do przyczep. Zaczniemy od kwestii bezpieczeństwa. Trigas. Jest to czujnik wszelkich gazów. Tak naprawdę klienci, jeżeli zamontują, to można się zdziwić. Jeżeli trochę wieczorem poimprezujecie, będzie spało Was trójka, czwórka w aucie, no to może się zdarzyć, że ten alarm zacznie wyć. Dlaczego? Ten alarm jest głównie przystosowany do wykrywania gazów usypiających. Także jeżeli wybieracie się w jakieś niebezpieczne miejsca albo po prostu dbacie o swoje bezpieczeństwo, montujemy takie alarmy. Tak naprawdę to są alarmy, których nie montujemy gdzieś wysoko. Te alarmy montujemy nisko, dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Montujemy je nisko, bo one wykrywają wszystkie niskie gazy. Wszystkie trujące gazy unoszą się najpierw nisko i one się piętrzą. Jak wygląda taki alarm? Jest to bardzo małe urządzenie, ale skuteczne. Montujemy je i tak naprawdę od pierwszego dnia działa i nas chroni. Pewnie zastanawiacie się, skąd mamy pewność, że one działa prawidłowo, albo czy w ogóle funkcjonuje. One cały czas świeci. Czyli jeżeli jest w trybie spoczynku, to też świeci i one działa niezależnie, jeżeli, czy auto jest włączone, czy nie. Działa cały czas. Macie w autach takie alarmy, czy może jednak jesteście przeciwnikami? Przechodzimy do następnej rzeczy. Ostatnio gadżet, ale też gadżet montażowy. Bardzo dużym echem odbił się mój filmik o tych zawiasach. Zawiasy są bardzo lekkie, proste w montażu, tak naprawdę nic nie potrzebujecie więcej. Montujecie i zamykacie. Tutaj u góry Wam wyświetlę, jak działają, jak opada. Wszystko się domyka.
Zastanawialiście się na pewno, dlaczego jak domykają się na jakichkolwiek zawiasach szafki, stukają. Wiecie, jak temu zapobiec? Wystarczy przykleić gumę, gumę, jakiś cokolwiek, jakiś filc, żeby gdzieś to tam amortyzowało. Jeżeli już jesteśmy w kwestii bezpieczeństwa, to pewnie każdy z Was gdzieś kojarzy, czy tam z kamperów, z przyczep, z innych filmów, albo z reklam, takie zamki dodatkowe, które montujemy na drzwi albo na drzwi z garażu, garażu kampera albo przyczepy, nie garażu domowego, myślę, że nie zdałoby to egzaminu. Jedno wielkie, ciężkie coś. Po co to jest? Jak to działa tak naprawdę? Montujecie i tutaj przekręcacie. W ten sposób nikt nie jest w stanie otworzyć drzwi na zewnątrz. Czyli do środka, jeżeli by drzwi się kiedykolwiek otwierały w kamperach, dałoby się włamać i otworzyć. Ale że wszystko otwiera się na zewnątrz, dzięki temu po prostu jesteście bezpieczni. Wiadomo, szyby zawsze da się wybić. Jeszcze chyba nie wymyślili szyb, których nie da się rozbić w kamperach. Ale to jest fajny gadżet, jeżeli ktoś się wybiera, bo niektórzy wybierają się w rejony i śpią na dziko. Mamy bardzo dużo klientów, którzy są zwolennikami na dziko, to może i się to przydać. Jednak my, my jako firma i jako osoby, które też podróżują karawaningowo przyczepą czy tam kamperem, a nawet i pod namiot, to my nie polecamy z kwestii bezpieczeństwa. Nas chcieli okraść w centrum miasta, obok rynku staliśmy pod komisariatem policji i chcieli ukraść rowery, które były na bagażniku zabezpieczone i tylko dzięki temu, że mieliśmy kilka zabezpieczeń, to nie udało się nikomu ukraść ich. Także no, my nigdy nie polecamy spania na dziko, ale jednak są zwolennicy, którzy lubią takie przygody i myślę, że takie opcje będą zawsze dla nich fajne i korzystne. Jeszcze ostatni temat bezpieczeństwa to kolejny czujnik gazu, który też możecie zamontować. Jest on troszkę inny, ale również ciekawa propozycja. Także jeżeli chcecie zakupić, to u nas na sklep myślnik camperniki kropka p l znajdziecie wszystkie te produkty prezentowane w filmie, a my przechodzimy dalej. Pewnie kojarzycie ten stan, kiedy już dojeżdżacie finalnie na pole kempingowe, chcecie się rozłożyć jak najszybciej i po prostu usiąść i odpocząć. Jednak pozostają podpory. Podpory i musicie kręcić i kręcić i kręcić i po prostu już macie dość, jesteście sami zmęczeni, albo czasami deszcz pada i chcecie to zrobić bardzo szybko.
Mamy taki adapter do wkrętarki, który po prostu wkładacie do wkrętarki i jak wiertłem po prostu wkręcacie, rozkładacie, składacie nogi. Tutaj też Wam załączę film, jak to działa. Także fajny gadżet, bardzo szybko działa i jest praktyczny. Jeżeli już mówimy o kawie i gorących napojach, fajny, podręczny, zajmuje mało miejsca i tutaj szczególnie zwrócę uwagę, że jeżeli chodzicie z namiotami po górach albo po prostu jesteście biwakowymi fanami, to super opcja, jeżeli ktoś śledzi moje filmiki, to już widział, rozkładany czajnik. Taki rozkładany czajnik z wieczkiem, nalewamy wody, dajemy na gaz, grzeje się, suszymy, studzimy i jednym ruchem po prostu zamykamy. Może tutaj wygląda to bardzo ciężko, ale jednak ten produkt guma musi się trochę rozruszać, także z biegiem czasu i z wprawą na pewno Wam to pójdzie szybciej. Jak widzicie, jest to fajny gadżet, prosty, szybki i nawet zupę możecie w sobie ugotować, tak na miarach studenckich. Także nawet i do domu by się przydało, ale po co taka mała objętość w domu. Chciałam się przypomnieć, że jeżeli lubicie moją twórczość albo po prostu chcecie mnie wesprzeć, zawsze możecie kupić moją książkę Poradnik serwisanta, który zawiera najciekawszą wiedzę, najważniejszą wiedzę przy zakupie kampera, przyczepy, ale też przy zimowaniu i dbaniu ogólnie o swój dom na kółkach. Macie podpory. Jeżeli już mowa o podporach, to takie krążki, żeby Wam się nie zatopiły te podpory, wkładacie pod nią i po prostu rozwijacie. Dzięki temu ona się nie zakopie w błocie i też jest lepsza stabilność. Także jakbyście potrzebowali takie krążki, też mamy. Na pewno masz markizę albo jakiś namiot, który chcesz uchronić przed wyrwaniem z wiatru. Ale pamiętajcie, jeżeli chodzi o wiatr, trzeba być zawsze pokornym i uważać na niego. Że takie wkręty możecie u nas zakupić różnego rodzaju, które pomogą w montażu. Jest to bardzo proste, jest to super opcja, jeżeli ktoś nie chce ciężkich rzeczy. No i możecie to używać i do namiotów, do przyczep, do wszędzie w karawaningu to użyjecie, nawet do domu.
Do takich namiotów imprezowych możecie to użyć, także zastosowań jest wiele, cena też nie jest zła, także zapraszam. A jeżeli zamiast herbaty wolicie napić się ze mną kawy, możecie na Buy Coffee kupić mi kawę. Także jeżeli lubicie espresso, chętnie napiję się z Wami espresso albo kafe doppio, czego sobie tam życzycie. Mam nadzieję, że każdy znajdzie. Na pewno mi to da wiele motywacji, że komuś podobają się moje materiały i takiego powera, że robię to dla Was, nie tylko dla siebie. Różnego typu organizery na rzeczy. Wszyscy wiemy, że organizacja w kamperze, w przyczepie jest bardzo ważna, żeby jak najwięcej miejsca zaoszczędzić, żeby mieć to miejsce i po prostu nie przewracać się, nie potykać o walające się rzeczy gdzieś tam na podłodze, co gorsza uderzać się w szafki otwarte, bo jest tyle rzeczy, że nie da się ich po prostu domknąć. Różne typy organizerów. Dzisiaj Wam pokazuję organizer na buty. Organizer na buty. Tutaj nam się zmieści dwanaście par. Zamyka się w jedną taką, jedną taką sakiewkę. Otwieracie, zamykacie. Także jak ktoś ma buty po wędrówce, to można je zamknąć, wyrzucić i schować i już nie będzie. Nie jest to duże, bo ma to czterdzieści osiem na osiemdziesiąt sześć, także w każdym garażu, mam nadzieję, się zmieści. No i takich rzeczy znajdziecie wiele u nas. Także kochani, moja herbata powoli się kończy. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Koniecznie dajcie znać mi w komentarzu, jak Wam się podoba moja organizacja, bo to taki pierwszy film. Jak podoba Wam się ten odcinek, czy będziecie fanami tej serii. Jeżeli macie jakieś konkretne pytania, na które mamy poświęcić czas, chętnie Wam odpowiemy, także dajcie znać w komentarzu. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco chociażby z naszymi rolkami. No i co? I ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, widzimy się w kolejnym odcinku, który również Was zaciekawi. Cześć! A i pamiętajcie, zawsze stitch, tylko stitch.